Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg. Dzisiaj przeprowadzę dla Państwa wywiad rocznicowy z profesorem Wojciechem Polakiem. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Rocznicowy dlatego, że w tym roku mamy 400. rocznicę bitwy pod Chocimiem. Ta rocznica nie jest jednodniowa, ta rocznica trwa od 2 września do 9 października bieżącego roku. Pan profesor Wojciech Polak wydał w Białym Kruku książkę pod tytułem Żółkiewski, pogromca Moskwy. Nie będziemy dzisiaj o tej książce rozmawiać. Po pierwsze z racji tego, że no minął już jakiś czas od jej wydania, a po drugie pod Chocimiem, kiedy była bitwa pod Chocimiem, Żółkiewski, hetman Żółkiewski nie żyje już od roku. Natomiast to jest bardzo duże skupienie czasowe tych wielkich postaci w naszej historii. Hetman Żółkiewski, który poległ w bitwie pod Cecorą. Hetman Chodkiewicz, który przez jakiś czas towarzyszył mu, tak, w tych zmaganiach wojennych Rzeczypospolitej. Hetman Chodkiewicz, który pod Kirchholmem już bardzo dzielnie stawał, jak pamiętamy, a pod Chocimiem poległ znowuż hetman Chodkiewicz i to była jego ostatnia bitwa zwycięska dla Polaków.
Tak, no my czasami tych naszych wielkich hetmanów traktujemy jako takich magnatów, którzy no, z jednej strony byli rzeczywiście wielkimi dowódcami wojskowymi, ale z drugiej strony byli ludźmi bardzo zamożnymi, mieli majątki, pałace, prawda, i leżeli w piernatach i wygodnie sobie żyli w tych pałacach. To jest akurat nieprawda. No, taki Żółkiewski, który rzeczywiście zbudował sobie całe miasteczko Żółkiew, miał piękną rezydencję i zdaje się, że mógł opływać we wszelkie luksusy. Większą część życia spędzał w podróżach, w marszach wojskowych, w namiotach, gdzieś śpiąc na gołej ziemi, czy tam na jakichś tam składanych łóżkach. Więc było to życie żołnierskie. Zarówno jeden, jak i drugi, pewnie i Chodkiewicz, i Żółkiewski liczył, że może na starość gdzieś tam sobie poleży trochę, odpocznie, <laughs> prawda, na łonie przyrody sobie pospaceruje, gdzieś tam z wnukami się pobawi.
W Senacie posiedzi.
No, w Senacie mądrej rady udzieli od czasu do czasu, ale to tak nie dane było. Nie dane im było jednemu i i drugiemu, więc to nie było życie łatwe. No, Żółkiewski ginie w boju pod Cecorą. No już pomijam to, czy dlaczego doszło do tej klęski, bo hetman Żółkiewski, który był genialny, no jednak pod koniec życia trochę go już umiejętności zawiodły, już nie potrafił tym wojskiem dowodzić tak jak w młodości. Jan Karol Chodkiewicz był
Genialny taktyk i strateg, tak się o nim mówi.
genialny taktyk, strateg, tak, który no bitwa pod Kirchholmem to rzeczywiście jest majstersztyk, prawda, zastosowania husarii, ale także tych bitew, tych wojen ze Szwedami stoczył parę i wszędzie odnosił znakomite, błyskotliwe sukcesy, także w kampanii moskiewskiej, trzeba powiedzieć, także w walkach z Moskwą się bardzo, bardzo wyróżnił, więc to była postać nie tuzinkowa, to był też wódz bardzo wybitny.
Jeden z najwybitniejszych w XVII wieku. To jakie jest znaczenie tej bitwy pod Chocimiem? No bo to nie jest ani otwarcie jakiegoś nowego rozdziału w stosunkach polsko-tureckich, no bo wiemy, że rok wcześniej była bitwa pod Cecorą. To nie jest też zamknięcie tego rozdziału, no bo wiemy, że pod koniec tego XVII wieku trzeba było, czy w drugiej połowie XVII wieku mamy Chocim, Kamieniec Podolski, Chocim, Kamieniec Podolski, Wiedeń, tak?
Tak, no nie była to bitwa, która by kończyła zmagania z Turcją, ale była to bitwa, która uratowała Polskę i Europę przed nawałą turecką. No bo musimy zrozumieć, po klęsce pod Cecorą Turcy rozzuchwaleni idą na Rzeczpospolite. Osman II, sułtan, idzie całą armią turecką i zamierza uderzyć na Rzeczpospolitą. No przecież zdobycie Rzeczpospolitej czy opanowanie Rzeczpospolitej byłoby otwarciem drogi na Europę.
I ten młody sułtan Osman II ma takie chęci, ma zakusy na podbicie całej Europy.
Ma zakusy na podbicie całej Europy. Tu musimy zwrócić uwagę na jeden fakt, że tu walka o ocalenie Rzeczpospolitej była walką o ocalenie cywilizacji chrześcijańskiej, europejskiej, więc Polska słusznie określana była jako antemurale Christianitas, jako przedmurze chrześcijaństwa, bo ta walka była walką właściwie o cywilizację, o religię, o chrześcijański charakter Europy. Tu Polacy, którzy zdobyli wcześniej twierdzę w Chocimiu na terenie Mołdawii, budują zresztą bardzo nowoczesne fortyfikacje i przed zamkiem chocimskim i bronią się pod dowództwem, no formalnie dowódcą był królewicz Władysław. Królewicz Władysław to nie był następcą tronu, to była monarchia elekcyjna, no ale wiadomo było, że syn króla, że ma największe szanse, żeby w przyszłości być królem, no i tak się stało zresztą. No więc królewicz Władysław jest formalnie dowódcą, aczkolwiek jest chory, przebywa w zamku chocimskim i w gruncie rzeczy nie za bardzo uczestniczy w tych zmaganiach. Tak naprawdę dowódcą jest Jan Karol Chodkiewicz, aż do swojej śmierci 24 września. Potem Stanisław Lubomirski
Wojewoda krakowski.
obejmuje po nim tą funkcję i on faktycznie zawiera układ z Turkami. No, bohaterstwo Polaków, ale także trzeba tu wspomnieć o kozakach Konaszewicza Sahajdacznego, hetmana, który przyprowadza potężne siły kozackie. Więc bohaterstwo i Polaków, i kozaków było tutaj ogromne. Wiem, że obecnie i na Ukrainie wspomina się dużo o tej bitwie pod Chocimiem. Ukraińcy słusznie zresztą mają do tego pełne prawo, także uważają tę bitwę za swój wielki sukces. Warto zresztą jest wykorzystywać takie rocznice do jakichś pozytywnych kontaktów, prawda, międzynarodowych.
Międzynarodowy.
Więc ta walka zakończona podpisaniem układu z Osmanem, po którym wojska tureckie po prostu zawróciły i ruszyły z powrotem do Stambułu, była właściwie według ówczesnych praw prowadzenia wojen, ówczesnych zwyczajów, zwycięstwem Polaków, no bo to Polacy utrzymali pole bitwy, prawda? Turcy po wielu szturmach odeszli. Faktem jest, że odeszli wtedy, gdy nam już została beczułka prochu.
Właśnie, to nie jest, to jest anegdota prawdziwa?
<laughs> To jest podobno anegdota prawdziwa, podobno tego prochu nie mieliśmy. Inna sprawa, że Turcy też nie byli w łatwej sytuacji, bo braki w zaopatrzeniu odczuwali tak samo oni, jeszcze większe. No oni przybyli z wielką pompą, z wielką pychą, zbudowali miasto namiotów, przywieźli dwa słonie, które dźwigały takie wielkie dzwony na karku. Jak ruszali do boju, to w te dzwony na słoniach dzwoniono. Więc to było też oczywiście jakieś takie działanie psychologiczne też, które miało Polaków pognębić. Ale w gruncie rzeczy byli w skomplikowanej sytuacji z jednego powodu. Zdawali sobie sprawę, że im dłużej będą pod tym Chocimiem, tym trudniejszy będzie powrót przez góry, lody, śniegi i że
I przy zaczynającej się zimie.
przy zaczynającej się zimie, no właśnie chodziło o tą zimę.
Nie.
I jeżeli oni jeszcze tak sobie z miesiąc posiedzą, to potem tą armię zdziesiątkuje chłód i głód. Prawda? Więc Osman II działał tutaj też no, racjonalnie. To jakkolwiek by na to nie patrzeć, to był to wielki, wielki sukces strony polskiej. Zabawne jest to, że formalnie dowódcą <laughs> był królewicz Władysław. Potem już gdy królewicz Władysław udał się w taką peregrynację po Europie, w taką podróż, to wszędzie witano go jako bohatera całej Europy. Papież proponował mu dowództwo w połączonej lidze antytureckiej. Ofiarowano mu najwyższe dowództwo królestw i księstw, prawda? To był bohater, bo nikt tam nie dochodził, że on był tym dowódcą tylko nominalnie. To on dowodził pod Chocimiem. Ale to...
Dzisiaj to się nazywa zdolności menedżerskie.
Tak, ale to oczywiście wszyscy na to patrzyli tak, że oczywiście król, syn króla ma prawo do tego rodzaju splendoru. To tylko Polsce wychodzi na dobre, nikt mu tego nie zazdrości. Jeżeli będziecie kiedyś Państwo na Pomorzu, to oczywiście punktem obowiązkowym jest zwiedzenie katedry w Pelplinie, stolica obecnej diecezji pelplińskiej, dawniej opactwo cysterskie. No, to jest pod względem wielkości chyba no, w tej chwili trzeci kościół w Polsce, bo największa jest oczywiście kościół w Licheniu, druga jest fara staromiejska w Gdańsku. No, kościół, katedra w Pelplinie jest trzecim największym kościołem w Polsce, ale to jest też kościół, w którym mamy największy w Polsce ołtarz, jeden z największych w Europie. Jedynie ołtarze hiszpańskie są większe. Więc ten wspaniały ołtarz zawiera malowidło znanego malarza pomorskiego Hermana Hahna, Koronacja Najświętszej Marii Panny, czy też Trójca Święta koronująca Najświętszą Marię Pannę. I w tym obrazie Matkę Bożą adorują no, całe rzesze szlachty, ludności całego świata, nawet tam Murzyn jest namalowany z czarną skórą. Natomiast Natomiast na samym dole obrazu klęczy kilku wielmożów. No są spore kłopoty z identyfikacją. I chociaż niektórzy są bardzo prości do zidentyfikowania, Lew Sapieha na przykład tam jest, no to jego <laughs> zidentyfikować to jest bardzo łatwo. No gorzej z innymi. Z innymi nawet profesor Pasierb nie do końca sobie z tym poradził. Ale proszę Państwa, wygląda na to, że ci wielmoże umieszczeni na samym dole to są obrońcy Chocimia. Ich umieszczono na tym świętym obrazie jako szczególnych bohaterów Europy. Jako szczególnych bohaterów Europy. Zresztą królewicz Władysław też jest na tym obrazie, ale on jest wyżej. Oczywiście nie na dole, no bo jakżeżby inaczej. Ale ci obrońcy Europy, bohaterowie, klęczą przed Najświętszą Marią Panną. To pokazuje, jakie było mniemanie wtedy, że jesteśmy tutaj krajem, który ocalił Europę, ocalił chrześcijaństwo. I ta zbitka pojęciowa, bo potem jeszcze doszło do tej, zwłaszcza do tej wielkiej bitwy pod Wiedniem w 1683 roku, gdy znowu ocaliliśmy chrześcijaństwo w Europie przed Turkami. I te dwie bitwy były wymieniane jednym tchem. No, w XIX wieku mówiono, Polacy sami o sobie mówili, pisali, jesteśmy bohaterami spod Chocimia i Wiednia. Ale przez Chocim rozumiano, no było kilka bitew pod Chocimiem, ale rozumiano ten Chocim z 1621 roku, tą wielką obronę twierdzy chocimskiej. Dzisiaj niestety, no i to jest smutne, że dzisiaj to trochę nie pamiętamy. No o Wiedniu jeszcze pamiętamy, ale już o Chocimiu to niewiele. Młodzi ludzie nawet nie zawsze wiedzą, kto to był Stanisław Żółkiewski czy Jan Karol Chodkiewicz. Przydałby się w Warszawie pomnik jednego i drugiego, bo takich bohaterów narodowych powinno się czcić pomnikami. Myślę, że to sprawa do załatwienia w końcu, prawda? No to trzeba będzie zrobić.
No wiemy, że na 400. rocznicę już nie zdążymy.
Nie zdążymy, ale może jakoś to będzie zrealizowane.
Na 450.
Musimy dążyć do tego, żeby to miano bohaterów spod Chocimia, Wiednia jakoś tak do polskich serc, do polskiej tożsamości wróciło, żeby ono nadal funkcjonowało.
Panie profesorze, to jeszcze na koniec powiemy o przegranym spod Chocimia, o Osmanie II, być może zapewne zdolnym sułtanie, natomiast popełniającym błędy i popełnił jeszcze parę błędów po Chocimiu. W następnym roku zakończył swoje życie, groził janczarom. No a puenta jest taka, że ostatnim błędem w jego życiu było to, że chciał zamknąć janczarom kawiarnię i to go zgubiło.
Podobno właśnie tak. Ale no, państwo tureckie miało to do siebie, że z jednej strony potężne, trzęsące całą Europą, żeby ta Europą, wojujące skutecznie z Persją na przykład, z którą tam cały czas prowadzili działania wojenne, a ci sułtani ginęli w wyniku jakichś przewrotów pałacowych, w wyniku właśnie spisku janczarów, którzy byli tym gniazdem os, które bez przerwy czyhało na sułtana. Więc to taka typowa monarchia wschodnia, z jednej strony potężna, z drugiej strony zdestabilizowana.
Pamiętajmy o bitwie pod Chocimiem, zwycięskiej bitwie w 1621 roku stoczonej. Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Profesor Wojciech Polak, Jacek Ożóg. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.